Um, nazywam się Denis Zotov, jestem um, w Juniperze, odpowiadam za sprzedaż S D WAN-a w regionie E M E A. I, i dzisiaj chciałem opowiedzieć um, nie tyle o S D WAN-ie jako rozwiązaniu Junipera, czy rozwiązaniu S D WAN Junipera, a bardziej o rynku S D WAN-owym. Um, jak ten rynek się kształtował, można powiedzieć globalnie. Co widzimy w tej chwili? Niektóre rzeczy tutaj są moimi własnymi opiniami, więc proszę tego, nie, niekoniecznie opiniami Junipera, natomiast zajmuję się tymi, tym rynkiem i rozwiązaniami i pracuję na rynku usług zarządzanych od jakichś czternastu lat, więc, więc widziałem, jak się kształtował, widziałem, jak tak naprawdę kształtował się i w Polsce, i, i na świecie, i mam nadzieję, że um, trochę tej wiedzy mogę przekazać. S D WAN jest dość ciekawym po, po, pojęciem teraz i praktycznie um, um, jeśli spojrzycie sobie na trend, trend w wyszukiwaniu Google'a e, o S D WANie, no cały czas ma dużo wyższą krzywą rosnącą, czy dużo wyższy trend rosnący w porównaniu na przykład do S D N-a, który już od ładnych prawdopodobnie czterech, pięciu lat jest mniej więcej um, na stałej pozycji. Natomiast S D WAN cały czas, cały czas w tych wyszukiwaniach rośnie, jest duże zainteresowanie tym, e, tą technologią, czy tym e, zbiorem technologii i kliker przestał działać. Dobra. Musi być albo bardzo blisko, albo się zawiesiło coś. Czy to jest w fokusie? Problemy techniczne. Nie ma tu fokusu chyba na prezentację. Dlatego. O. Dobra, mogę teraz? Okej. Dobra. Um, tak naprawdę szybko, skąd się wziął S D WAN? Nie wiem, czy, czy ilu z was miało już styczność z S D WAN-em jako takim. Um, natomiast jest, jest dość um, ciekawe zjawisko ogólnie w, w branży, że na chwilę obecną nie ma jedynej definicji S D WAN-a. Każdy vendor mniej więcej kształtuje tę definicję pod siebie czy pod swoje rozwiązanie. Natomiast z grubsza S D WAN się wziął z tego, że zmieniło się um, środowisko, w którym operują duże klienty, klienci enterprise'owi. Czyli jak budowaliśmy sieci, czy projektowaliśmy sieci pod połączenie naszych oddziałów do naszych treści.
z grubsza, co się działo jakieś, nie wiem, naście lat temu, to te sieci były budowane w ten sposób, że treści były w jednym miejscu, mniej więcej, czyli w jakimś tam data center lokalnym, czy w, w naszym, w naszym headquarters i wszystkie oddziały łączyliśmy do tego w modelu mniej więcej hub and spoke, bez względu na, na to, jaka to technologia była. Mniej więcej tak to wyglądało, że wszystkie treści przenosiły się w, z lokalizacji centralnej do, czy regionalnej do oddziałów. Natomiast wyjście na internet, no, było jedno albo kilka. W łatwy sposób można to było te, te, te breakouty internetowe ogarnąć, postawić tam rozwiązania bezpieczeństwa i tym bezpieczeństwem zarządzać. To, się, to, to co się zmieniło w ostatnich, powiedzmy, dziesięciu latach, to że to, że te treści, które były wcześniej w jednej centralnej lokalizacji, zaczęły migrować do chmury. I tych chmur jest naprawdę wiele, bo te chmury mogą być chmury prywatne, mogą być to chmury y, SaaSowe, czyli chmury typu Salesforce, czy Office trzysta sześćdziesiąt pięć, czy, czy, czy inne. Plus oczywiście dostawcy usług cloudowych typu I I S, PaaS i tak dalej. Um, czyli w tej chwili nie mamy już tej klarowności, która była tutaj, że wszystko idzie w tym kierunku i wychodzi jakoś tam na internet sporadycznie, tylko de facto praktycznie z każdego oddziału wychodzimy albo na internet, albo próbujemy od razu połączyć się z chmurą. I ten rozrzut naszych aplikacji, czy tego, do czego nasi pracownicy muszą mieć dostęp, jest taki, że je, zro-, zrobiła się jedna wielka mieszanka i technologii, i, i, i punktów, e, między innymi e, nie tylko aplikacyjnych, ale też punktów ataku. Dlatego tu wszędzie zameczki narysowałem, bo wszystkie te miejsca trzeba zabezpieczyć w jakiś sposób, a ponieważ zrobiło się ich, e, bardzo wiele, trzeba to ogarnąć w sposób bardziej zautomatyzowany. Dlatego jakieś trzy lata temu, mniej więcej, coraz bardziej zaczęło się mówić o S D WAN-ie, czyli jak możemy tą sieć rozległą ogarnąć w sposób bardziej zautomatyzowany, nie? Znowu software defined W A N. I um, od tamtego czasu pojawiło się wiele definicji. Um, może jedną definicję przytoczę, żeby wszyscy mniej więcej wiedzieli, o co, um, o czym, o czym rozmawiamy, dla tych, którzy S D WAN-em się nie zajmowali. I znowu, nie ma jednej definicji, więc y, niektórzy z Was mogą się zgodzić albo nie zgodzić się z tym. Pierwsza podstawowa rzecz w S D WAN-ie to jest to, że do każdego oddziału mamy więcej niż jedno łącze aktywne. Nie jest to WAN hybrydowy, w którym mamy na przykład łącze aktywne typu M P L S i łącze zapasowe, które może być czymkolwiek, może być na przykład L T E, tylko że te łącza są aktywne. Tych łączy jest więcej niż jedno I um, tak naprawdę nie ma znaczenia, jaka jest technologia w underlayu. Może być to M P L S, mo-, może być to wiele internetów, może być to cztery G, może być to pięć G. Coraz bardziej zaczynamy, zaczynamy mówić o tym, że pięć G rzeczywiście zaczyna odgrywać rolę w S D WANie przez, um, przez to, że daje nam większe przepustowości plus ciekawsze rzeczy typu slicing. Druga rzecz to jest, że w tym S D WANie to nie jest to, to, że mamy kilka łączy aktywnych. Te łącza są aktywne, czyli robimy dynamiczną selekcję łącza na podstawie tego, jak te łącze, jakie ma parametry, czyli jakie, jakie ma parametry w danym czasie, nie parametry zadane przez operatora czy, czy obiecane przez operatora i um, aplikacja, tak? Czyli ta taka matryca polityczna czy polityka, <laughs> którą usta-, u-, u-, na który, w której ustalamy, że na przykład dany typ ruchu, nie wiem, ruch S A S na przykład, e, ma być kierowany na łącze internetowe. Czy cały ruch, który jest skierowany do sieci społecznościowych, kierujemy na najtańsze łącze, które mamy i tak dalej. Jest to robione dynamicznie, czyli mamy jakiś orkestrator, kontroler, który tym wszystkim zarządza. Nie, nie to, to nie jest tak, że człowiek, który operuje tym wanem, musi się logować na każde z tych urządzeń przez C L I i, za-, i zmienić konfigurację. Czyli mamy tak zwany uproszczony zarządzanie wanem. Mamy tego kontrolera czy, czy orkestratora, który daje nam G U I, który pozwala te polityki w spójny sposób rozprowadzać po całej naszej organizacji. Ważną rzeczą jest tak zwany Zero Touch Provisioning, tak? Czyli, e, uruchomienie nowych urządzeń, czy dostarczenie nowych oddziałów, czy uruchomienie nowych oddziałów może się odbywać w sposób zautomatyzowany zdalnie. To jest też część S D WAN-u. I ostatnia rzecz, ponieważ mówimy tu o overlayu, urządzenia S D WANowe muszą wspierać przynajmniej bezpieczne V P N-owanie, tak? Czyli tworzyć kanały, e, overlayowe poprzez nasze sieci, które są pod spodem, znowu to mogą być M P L S-y, internety i tak dalej, e, i bezpiecznie łączyć nas do czegoś. To coś to może być nasze, e, biuro regionalne, to może być nasz, e, nasza siedziba, to mo-, mogą być te, może być tak zwany full mesh. Również możemy, ale nie musimy integrować do tego rozwiązania inne funkcjonalności. Nie są one tak stricte zdefiniowane. To jest integracja, znaczy to jest definicja oparta w dużej mierze o Gartnera sprzed paru lat, natomiast no, tak mniej więcej, mniej więcej to widzimy. Um, jak to wszystko się potoczyło? Znowu trzy lata temu mniej więcej zaczęła się tak zwana pierwsza fala S D WAN-u. Czyli, um, pojawiło się e, parę artykułów w prasie i, i parę dostawców, e, przede wszystkim Network, e, Network, Network World, który powiedział, że drogi um, mały biznesie, możecie zaoszczędzić do pięćdziesięciu do siedemdziesięciu procent swoich wydatków na WAN, korzystając, przechodząc z łączy M P L S-owych na łącza stricte broadbandowe. Przede wszystkim e, mówią o tak zwanych consumer broadband, tak? Czyli, czyli nie przechodzimy do, do D I A, tylko przechodzimy na to, co jest dostępne dla zwykłych śmiertelników. E, stawiając na tym, czyli łącząc kilka łączy, stawiając na, na tym jakieś pudełeczko um, dostawcy S D WAN-u, czy dostawcy vendora S D WAN-u, e, to pudełeczko będzie robiło dynamiczny load sharing, czy, czy e, przenoszenie ruchu e, na różnych kanałach, wizualizację i tak dalej i będziemy mieli sporo oszczędności. Tak się zaczęło um, wielki wzrost ilości vendorów w S D WAN-ie. Obietnica była taka, że oszczędzimy na kosztach WAN-u, przejdziemy wszyscy na, na broadband, e, będziemy mogli dostarczać e, więcej, więcej przepustowości dla aplikacji takich jak wideo, ale też dla, dla sieci społecznościowych, dla pracowników, którzy jako część benefitów e, w pracy muszą oglądać YouTube'a albo inne treści. Szybciej dostarczać te, te, te funkcje czy te, te, te nowe oddziały. Niektóre firmy, które, niektórzy operatorzy, którzy powstali właśnie w pierwszej fali S D WAN-u, obiecują, że mogą dostarczyć czy podłączyć nowy oddział praktycznie wszędzie na świecie w ciągu paru tygodni. Tak ze dwa lata temu były masowe rozsyłania maili przez Ariakę na przykład z, tak, z taką właśnie treścią. Um, Jedną z ciekawych rzeczy, która tak naprawdę przyciągała do S D WAN-u duże firmy i duże korporacje, to jest możliwość łatwego łączenia różnych sieci. Bo um, przy zakupie jednej firmy przez drugą, integracja sieci jest jednym z największych problemów. Natomiast jak przenosimy wszystko na overlay, stawiamy dodatkowe pudełeczka, to nagle tą sieć łatwo, łatwo jest spiąć. Drugą rzeczą jest, jest też to, co tak naprawdę przyniosło się na, na, na późniejszy okres, to jest to, że tak naprawdę w łatwiejszy sposób możemy ogarniać biura czy rozległe sieci, które są rozrzucone po wielu krajach, ponieważ nawet jak mamy siedzibę, nie wiem, w Polsce i w Polsce wszystkie nasze oddziały są łatwo ogarnięte przez jednego operatora, to otwierając oddziały w innym kraju, niekoniecznie możemy to wszystko ładnie spiąć z, um, z resztą naszej sieci. Um, Musiałem wykopać trochę slajdów z dwa tysiące szesnastego roku. Robiliśmy wspólnie badanie z PricewaterhouseCoopers, który pokazywał, dlaczego firmy decydowały się na S D WAN-a. I w, te, w tamtym momencie pokazywali gigantyczne wzrosty na S D WAN-ie. Czyli pamiętam, że najbardziej agresywny raport pokazywał coś w rzędu chyba dziewięćdziesiąt procent rok do roku przez następne pięć lat. Od zera oczywiście.
I um, badania pokazywały, że, że większość dużych firm decyduje się na to przede wszystkim dlatego, że, że mogą jakby łatwiej znowu ogarnąć, ogarnąć te sieci rozległe i, i wielo, w wielu krajach. Natomiast dla wielu mniejszych firm chodziło przede wszystkim o koszta. Czy da się przejść z M P L S-a na, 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 broad, na broadband taki konsumencki? Um, patrząc to, na to z perspektywy roku dwa tysiące dziewiętnastego, um, wzrosty rzeczywiście były ogromne w S D WAN-ie, natomiast na trzeci kwartał zeszłego roku według I H S Markit cały rynek globalnie osiągnął jakieś dwieście osiemdziesiąt milionów dolarów. To nie jest dużo. To wzrosło od stu paru milionów w pierwszym kwartale do dwustu osiemdziesięciu globalnie. Więc um, w porównaniu do M P L S-a, który jest w grubych miliardach. Więc, um, więc um, to była ta pierwsza fala, fala S D WAN-u. To co, to, co jest ważne jeszcze z pierwszej fali S D WAN-u, to że przede wszystkim um, były to powiedzmy średnie i mniejsze firmy, które zdecydowały się rzeczywiście na to przejście, przejście na, na wiele łączy, łączy konsum-, konsumenckich. Natomiast ciekawe jest też to, że patrząc na to z perspektywy, już podjąłem decyzję, kupiłem S D WAN-a, okazało się, że ten, te oszczędności nie były aż tak drastyczne, no bo nadal było, trze-, trzeba było zapłacić za, za łącza, za zarządzanie kontraktami, za, um, um, za samo rozwiązanie S D WAN-a, za licencję, za e, też integrację tego z resztą sieci. Więc, więc ostatecznie większość klientów, um, tutaj to było, większość klientów, którzy, e, którzy już kupili S D WAN-a, widzieli w S D WAN-ie przede wszystkim możliwość tego jakby bardziej giętkiego podejścia do, do rozbudowy sieci. I to jest naprawdę bardzo ważne. Rozmawiałem z wieloma, z wieloma firmami w, w regionie, w, w Europie. Jednym z dobrych przykładów jest duża firma um, sprzedaży detalicznej. Mają ponad pięć i pół tysiąca placówek w trzynastu krajach. I dla nich największym bólem jest właśnie to, że mają na chwilę obecną w każdej, w każdym sklepie cztery sieci, własną sieć, WAN-ową, tak? Sieć zarządzania urządzeniami typu klimatyzacja i tak dalej. Za darmo dostarczają um, łącza internetowe, znaczy Wi-Fi dla klientów, więc, więc kolejna sieć. E, mają jeszcze jedną sieć do dostarczania treści wideo na ekrany i mają sporo urządzeń i tym wszystkim całym, powiedzmy, bałaganem zarządza osiem osób.
Więc naprawdę ta możliwość przygotowania tej sieci, bo podejmując decyzję o, o nowym WANie, podejmujemy tę decyzję na jakiś okres czasu, na kilka lat przynajmniej, to, to ta, ta, ta giętkość w, w dostosowywaniu sieci do naszych wymagań, zmieniających się wymagań jest, jest dużym plusem S D WAN-u. Więc znowu podsumowując, pierwsza fala S D WAN-u zazwyczaj była adresowana przez tak zwany cloud-based controller, tak? Czyli gdzieś tam w chmurze vendora najczęściej. Łącze pod spodem, czyli ten underlay, najczęściej był wszystko jedno jaki. Zazwyczaj to był traktowany tak czy inaczej jako internet, nawet jak to był M P L S. Um, link measurement był robiony, wiadomo, routing aplikacji, natomiast mniej więcej na tym, że to wszystko się zamykało. Jak spojrzymy na, na, na rozwiązania z, sprzed paru lat, przede wszystkim chodziło o zwykłego S D WAN-a, tak? Czyli stawialiśmy malutkie pudełko w dodatku do, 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 do wszystkich pudełeczek, które mieliśmy. Mieliśmy jakieś zarządzanie z chmury, to wszystko nam robiło S D WAN-a, natomiast reszta integracji była jakby w naszym własnym zakresie. Um, te wzrosty, te statystyki, um, to co było komunikowane przez analityków, spowodowało to, że na tym rynku pojawiło się kilkadziesiąt vendorów. Wchodzimy chyba już prawie, prawie pod koniec setki pierwszej. Więc tych vendorów na rynku S D WAN jest naprawdę, naprawdę wiele. Niektórzy z nich to są startupy, zostały dobrze, dobrze jakby sfinansowane, mają dużo pieniędzy. Niektórzy zostali kupieni. Niektóre firmy to są firmy, które zajmowały się wcześniej routingiem, security, optymalizacją WAN-u, dostarczaniem treści i wiele z nich teraz robi S D WAN-a. Więc tych S D WAN-ów na rynku jest bardzo, bardzo wiele. I to, co w zeszłym roku zaczęło się pojawiać w prasie, czy w anali- u analityków, którzy tym, tym rynkiem się zajmują, to jest tak zwana druga fala S D WAN-u. I to jest akurat od Roya Chua. Roy Chua jest jednym ze współzałożycieli S D X Central, który zajmuje się tym rynkiem od ładnych paru lat. I to jest jakby długa wypowiedź z jednego z jego artykułu z października zeszłego roku, ale treść tej, ja próbowałem podkreślić, żeby nie trzeba było wszystkiego czytać, <laughs> że treść jest taka, że na tym rynku jest na tyle um, szeroki zakres um, rozwiązań, tylu vendorów, że dla normalnego klienta enterprise jest niemożliwością zrozumienia, jak ten rynek ogarnąć. Żeby dać wam ciekawy przykład, robiliśmy ostatnio tak zwany R F P response, czyli odpowiedzieliśmy na, na przetarg od klienta, klienta operatora. Na pytanie, ilu vendorów rozważają w tym przetargu, powiedzieli dwudziestu trzech.
Um, znaczy, no jak przeczytałem wszystkie odpowiedzi od dwudziestu trzech vendorów, to prawdopodobnie będzie rok dwa tysiące dwudziesty drugi, ale okej. Okay. Bardzo skrócili później tą listę. Natomiast to, co, to, co jest, uwidacznia się w drugiej, tej, w tej, w drugiej fali S D WAN-u, to są trzy rzeczy. Przede wszystkim większość klientów enterprise'owych zwróci się ku operatorom i dostawcom usług zarządzanych, od których wybierze tego S D WAN-a. Nie dadzą rady fizycznie odróżnić rozwiązania naszego od rozwiązania trzydziestu innych firm. Po prostu nie mają na to mocy przerobowych. Druga rzecz, ponieważ to jest rozwiązanie operatorskie, ważnymi rzeczami będą multi-tenancy, tak, czyli na jednym rozwiązaniu odpalamy wielu klientów, czyli platformowe podejście do rozwiązania S D WAN. I druga rzecz, portale czy A P I, które pozwalają nam na integrację tego wszystkiego w, do naszych innych portali czy do innych, innych, innych rozwiązań czy innych, innych funkcjonalności, które mamy. Poza tym S D WAN też się zmienił, ponieważ mówimy o coraz szerszym gronie klientów. Prawda jest taka, że jak patrzymy na duży enterprise, to w oddziale firmy mają naprawdę bardzo szeroki przekrój tego, co, z czym się spotkamy. Praktycznie żaden enterprise nie będzie miał active-active czy, czy dwa linki w każdym z oddziałów, jak mówimy o dużym enterprise. Niektórzy z nich będzie, będą mieli pojedynczy link, niektórzy z nich będą mieli hyb-, wana hybrydowego, niektórzy będą mieli ten active-active, niektórzy będą mieli e, potrzebę robienia high availability, stawiania podwójnych C P w niektórych z oddziałów. Tak? Znowu mówimy o dużej komplika-, czy dużej skompli-, dużym skomplikowaniu e, modelu i mówimy coraz bardziej o platformie. Zresztą to, na czym, na czym my się skupiamy jako Juniper. Więc musimy tak naprawdę mieć możliwość ogarnięcia po pierwsze klientów, którzy mają mieszankę tego jednego pojedynczego zarządzanego routera, oddziałów hybrydowych, znaczy WAN hybrydowy, czyli Active Backup, bez żadnego routingu dynamicznego, S D WAN-a, tak, niektórzy i wiele, wiele z nich będzie miało ten dynamiczny routing i potrzeby dynamicznego routingu, ale też pytanie, co robimy z tym security. Znowu mamy wiele chmur, wiele miejsc, do których musimy dojrzeć, dotrzeć i musimy to security w jakiś sposób ogarnąć. W um, modelu takim jako politykę, tak, którą możemy w, w, w ten sam sposób, czy w, w, w sposób rozprowadzić po całym naszym enterprise, że, że security, które jest definiowane dla aplikacji, która wychodzi z naszego oddziału, jest takie samo, które jest, jest przekazywane do naszego, powiedzmy, naszej chmury publicznej.
Ważną rzeczą też i coraz większe zapotrzebowanie widzimy na tak zwany Universal C P E, czyli zastępowanie urządzeń fizycznych w oddziałach przez software. Więc znowu w jaki sposób możemy to zaadresować. I dalej um, tak zwany konwergentny oddział, czyli zarządzanie nie tylko siecią WANową, ale też wchodzenie coraz bardziej w LAN. Mamy już takie wdrożenia. W, w zeszłym roku w październiku Vodafone ogłosił globalne wdrożenie Ready Network w siedemdziesięciu pięciu krajach z możliwością dostarczenia, dostarczenia łączy do stu osiemdziesięciu dwóch krajów na opartych, opartych właśnie o nasze rozwiązanie. I znowu jest to platforma, która obejmuje sobie nie tylko S D WAN-a, ale też e, możliwość um, wirtualizacji urządzeń po stronie, e, po stronie oddziałów i wirtualizacji um, i dostarczenie dodatkowych funkcjonalności takich jak bezpieczeństwo i zarządzanie bezpieczeństwem. Dlatego Vodafone to komunikuje jako Ready Network, czyli sieć przygotowaną pod zmiany u klientów końcowych. Drugim przykładem jest rozwiązanie I B M-a, czy I B M, zarządzany S D WAN I B M-a też jest oparte o nasze rozwiązanie i znowu jest oferowana jako platforma, jako możliwość zaadresowania WAN-a przy, w przypadku transformacji klientów w stronę usług chmurowych. Natomiast co ciekawsze, S D WAN znajduje zastosowanie nie tylko w połączeniu oddziałów. I, i zaczynamy, to jest trochę dwuznaczne, zaczynamy widzieć coraz więcej zastosowań S D WAN-a w transporcie. I ten transport to jest z dwóch stron. Transport jako transport sieciowy i transport jako transport. W tej chwili prowadzimy wspólnie z um, Catapult, to jest finansowany przez, przez Wielką Brytanię, przez, przez państwo badania um, możliwości stałego połączenia um, samochodu de facto, tak? Czyli środka transportu, który przemieszcza się w terenie, łącząc się przez kilka różnych technologii. Przede wszystkim chodzi o badanie tego, czy pięć G w tym przypadku będzie, będzie się sprawdzało, natomiast nie wszędzie mamy pięć G, nie wszędzie będziemy mieli pięć G, więc ten samochód dynamicznie przełącza się pomiędzy siecią, to tak to wygląda, pomiędzy siecią pięć G, jak jest w zasięgu, jak nie, to przełącza się na sieć cztery G, jak nie, to przełącza się na satelitę. Te badania robimy od zeszłego roku razem, razem z U K M, jakby państwo to sponsor, państwo, państwo w to inwestuje. Natomiast y, robiliśmy ostatnio, w zeszłym tygodniu, dwa tygodnie temu, y, też fajny y, pilot z um, I two C A T jest sponsorowany przez Government of Catalonia, czyli ten region, region w Hiszpanii, region Katalonii. I um, ich zastosowaniem znowu jest zastosowanie S D WANowe do połączonego ambulansu. Czy ambulans, który jest, który jest połączony przez pięć G, cztery G i, i, i satelitę. Um, najciekawsza rzecz w tym jest taka, że, że na chwilę obecną, jakby, czy, jakie jest zastosowanie tego? Na chwilę obecną wiele ambulansów czy wiele karetek jest, jest traktowane de facto jako taksówki. Taksówka z światełkami, tak? Szybciej nas dostarczy. Natomiast problem jest taki, że jak mamy pacjenta, który no, umiera, to każda sekunda jest, jest dla niego ważna. Więc jeśli możemy tą, ten ambulans doposażyć w różnego rodzaju urządzenie, które pozwolą nam na szybszą diagnostykę albo nawet rozpoczęcie leczenia, polepszamy szanse tego pacjenta. Więc to, co pokazywali, um, I two C A T pokazywał w, w Barcelonie, to było połączenie od, um, od karetki bezpośrednio do szpitala, w którym lekarz już rozpoczynał diagnostykę. Czyli tutaj byli ratownicy, którzy wykonywali to, co lekarz im kazał de facto, stosując te narzędzia, natomiast mieli stałe połączenie wideo i połączenie przesyłania danych do, do szpitala. Oczywiście um, Katalonia jest dość rozległym regionem, mają góry, mają morze, mają plaże, mają duże miasta, więc to połączenie między pięć G, cztery G i satelitą jest niezbędne do tego, żeby ta informacja przy, była przekazywana ciągle. Ogólnie byłem na tej prezentacji, znaczy na tym, na tym demo. Najfajniejsza rzecz jest ta, była taka, że ta, to demo było robione na żywo. Całkowicie na żywo. Mieli łącze satelitarne, prawdziwe łącze satelitarne, prawdziwe łącze pięć G dostarczone przez Vodafone Hiszpanii i prawdziwe łącze cztery G. I e, prawdziwych ratowników, prawdziwego lekarza. Wszystko było robione na żywo, żadnych nagrań, nic takiego. Zabijali po kolei łącze pięć G, cztery G i satelity i pokazywali, że jakby da, i jedyny pacjent był, był sztuczny, znaczy w sensie manekin. Natomiast bardzo, bardzo fajne, będziemy z tego, zrobimy jakieś ładniejsze wideo i pewnie to gdzieś zapostujemy. Ostatnie to teraz robimy też, też takie badanie, żeby wdrożyć ten podobny, podobną zastosowanie S D WAN-a w transporcie, czyli, czyli na kolei. Natomiast już, już brakuje mi czasu. To, co chciałem na koniec powiedzieć, to że S D WAN jest tak naprawdę następnym krokiem w ewolucji sieci rozległych, czy technologii sieci rozległych. I pozwala nam, tak jak M P L S na początku lat dwutysięcznych, czy, czy WAN hybrydowy, wprowadza nowe możliwości tworzenia usług zarządzanych przez operatorów. Natomiast też zaczynamy powoli widzieć ten następny krok, czyli jak do S D WAN-a, przy, zwłaszcza przy dołączeniu pięć G, czy, czy zaczęcie, to, to, że zaczynamy stosować go w rozwiązaniach I O T, przechodzimy w końcu do tak zwa-, tak zwanego Cloud Connect, kiedy będziemy bezpośrednio podłączać się do jakichś treści chmurowych, czyli będzie się zacierać ta granica między WAN-em i LAN-em i um, czy to przez pięć G, czy przez, przez bycie w, nie wiem, w sieci lokalnej, będziemy łączyć się bezpośrednio do tych sieci e, chmurowych. S D WAN to udos-, u-, umożliwia na chwilę obecną. Więc e, tyle ode mnie. Jestem minutę po czasie. Bardzo dziękuję.